Sebastian Szydłowski, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Starym Polu. Zorganizowaliśmy festyn na powitanie lata we współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury i Sportu w Starym Polu. Na terenie rekreacyjnym przy gminnym boisku sportowym zebrały się jednostki z powiatu malborskiego, jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Zagościły u nas również Wojskowa Straż Pożarna, Policja, zaprzyjaźniona służba medyczna. Prezentowane były umiejętności z zakresu ratownictwa technicznego, z zakresu pożarnictwa, pierwszej pomocy.
Co roku organizujemy takie festyny z koncertami, z jakimiś innymi zabawami. W tym roku doszliśmy do wniosku, że ponieważ w okolicy, w okręgu Elbląg, Malbork odbywają się koncerty, to my zorganizujemy festyn dla młodzieży, dla dzieci, dla rodziców. Taki rodzinny festyn yy, propagujący bezpieczeństwo i bezpieczne wakacje. Z naszej strony, czyli ze strony Gminnego Ośrodka Kultury, yy, zapewniliśmy dla dzieci zjeżdżalnię, yy, zorganizowaliśmy grochówkę bezpłatną, kiełbaski.
Dziękuję wszystkim Państwu, którzy właśnie pomogli nam zorganizować ten festyn. Czyli jeszcze raz przypomnę, dwudziesta druga Baza Lotnictwa Taktycznego w Malborku, Policja, Komenda Powiatowa, Powiatowa Policji w Malborku, Państwowa Straż Pożarna w Malborku i oczywiście nasz, nasi pracownicy Gokisu. I wszystkim Wam bardzo gorąco i serdecznie dziękuję za pomoc, za zorganizowanie wspaniałego festynu, który myślę, że będzie wspaniały. Dziękuję bardzo.